O tak, widzowie, wychodzę z salonu samochodowego i kupiłem sobie nowe auto. Zobaczcie, jaka fura, tylko na to by było stać póki co, zobaczcie. <laughs> To moje pierwsze auto.
I uwaga, jestem, ale se kupiłem świetną furę!
Ej, chwileczkę, kto to jest? Czy to jesteś ty, Pimpek?
O tak, widzisz to auto, dopiero co je kupiłem. Podoba ci się, co?
Ej, bardzo fajna fura, zobacz, ja też se kupiłem auto. No nie jest ono najlepsze, ale póki co to jest moje pierwsze.
Ahaha, jakie śmieszne, co to jest za słaby grat, no nie mogę!
Jak to słaby grat? Ej, ja potrafię nim bardzo szybko jechać, zobacz, o, jadę!
O, nie wierzę w to, to jest takie wolne, serio! Szkoda pieniędzy na takie auto, zobacz na moje, ono to jest dopiero szybkie!
Ej, no dobra, twoje auto może być szybsze, ale wydaje mi się, że mogę być ja szybszy. Dobra, dawaj się ścigamy, ja lecę!
No dobra, to ja poczekam, masz trzy sekundy, to tyle na co cię stać, patrz na mnie, uwaga, zaraz cię dogonię!
Jak to dogonisz? Ja lecę z całej siły!
O, o, patrz na mnie, ja cię zaraz prześcignę, nara Luczek, łohoho, i patrz jak cię wyprzedzam, nara leszczu, uciekam!
No nie, widzowie, czy wy to widzicie? Pimpek ma lepsze auto ode mnie. Te auto jest trochę słabe. W takim bądź razie, no kurde, jestem wkurzony. Muszę kupić sobie jakieś inne auto, tak. Dlatego wejdę sobie teraz do oczywiście warsztatu samochodowego i kupię sobie takie auto, widzowie, tylko nie mam pieniędzy. Zobaczcie, mam tylko trzydzieści trzy tysiące, a to kosztuje trzydzieści siedem. Dlatego, żeby sobie kupić takie niebieskie auto, to muszę sobie doładować robuxy chyba za dwadzieścia, widzowie, to jest tak dużo. I uwaga, widzowie, w tym momencie przyzwijmy nasze nowe auto. Wow, jak ono wygląda. Ej, to jest naprawdę ekstra fura.
Co tu się dzieje? Skąd ty masz taką dobrą furę? O nie!
O tak, Pimpek, widzisz to, ta fura jest nawet chyba taka sama jak twoja, jednak sobie kupiłem, <laughs> hehehe.
To będziesz teraz tak szybki jak ja. Nie mogę ci na to pozwolić. Poczekaj, zaraz ci ją rozwalę!
Ej, nie rozwalaj mi auta, no nie, widzowie, szybko musimy wejść i uciec. Co ty, otworzyłeś mi maskę, ty głupi Pimpku?
No nie, co to ma być? Ty zaraz będziesz mieć szybsze auto ode mnie. Ale wiesz co? Ja i tak jestem lepszy od ciebie. To co, teraz się ścigamy na poważnie?
Dobra, dawaj, ścigamy się, muszę wygrać, uwaga, pum, lecę z nitrem.
O nie, co ty robisz? O, zaraz ci pokażę. Patrz, tam jest rampa, wyskoczmy na nią!
Dobra, jasne, tutaj o, wyskoczmy na tą rampę i uwaga, pum, będziemy mieli mnóstwo kasy. I zobacz to, Pimpek, nie masz szans ze mną, jestem przed tobą.
Nie, co ty robisz? Jesteś jednak szybszy. O nie, tak nie będzie. Dobra, wiesz co, wkurzyłeś mnie. A teraz zobaczysz, kupię sobie najlepsze auto na świecie.
Co ty, Pimpek, gadasz? Dobra, nara, lamusie, ja lecę moją furą i nie chcę z tobą gadać.
Jesteś tego pewny? O, o, zaraz zobaczysz. Patrz, co za tobą idzie. Przygotuj się, bo cię prześcignę.
E, chwileczkę, widzowie, co Pimpek zrobił? Czy ty, Pimpek, w tym momencie kupiłeś sobie... Wow, poczekaj! <gasps> Co to jest za auto? Ej, ty masz jakieś lepsze ode mnie!
O tak, widzisz to prosto z salonu. Przed chwilą je kupiłem z telefonu. I co, jak ci się podoba? Mwahaha, to jest dopiero moc.
Wow, jaki to ma dźwięk silnika. Nie no, Pimpek, moje auto chyba i tak jest dobre. Dobra, wiesz co, spróbujmy się pościgać. Uwaga, trzy, dwa, jeden i pum!
Dobra, lecę, patrz na mnie, ale ja mam speeda!
Ej, chwileczkę, ty jesteś szybszy ode mnie!
Jak ja cię wyprzedzam, nara lamusie, o, o, lecę tutaj, uhu!
O nie, widzowie, Pimpek ma szybsze auto ode mnie, ale patrz, prawie cię nadganiam!
Nieprawda, ja już jadę dwieście na godzinę, nigdy mnie nie dogonisz!
O ja, widzowie, Pimpek mi uciekł, on ma za szybkie auto! Dlaczego on tak zrobił? No nie, widzowie, ja nie mogę mieć takiej słabej fury. Ja muszę sobie kupić coś lepszego. Więc w tym momencie muszę sobie wybrać jakieś inne auto, tylko ja nie mam w ogóle kasy, widzowie. Dobra, muszę oczywiście znaleźć jakieś auto, które będzie mnie interesować. Uuu, pójdźmy na te takie droższe auta. Wow, to jest fajne, ale ono chyba szybkie nie będzie. A to? Ej, ta wyścigówka będzie naprawdę szybka. Dobra, chcę ją mieć, tak? Wtedy na pewno Pipka oczywiście przegonię i to kosztuje czterdzieści robuxów. I uwaga, w tym momencie to kupiłem. Tak, chcę zobaczyć, jak będzie wyglądało te autko, tak? Muszę prześcignąć Pipka, dobra. Wow, czy wy to widzicie? Te auto to jest naprawdę taka wyścigówka, widzowie. Czekajcie, zobaczymy, jakie ono jest szybkie. Co to jest? Jakie to jest śmieszne. Dobra, uwaga, pum, lecę!
Ej, Luczek, co ty masz za auto? Czekaj, przed chwilą takiego dobrego nie miałeś!
O tak, teraz mam wyścigówkę i lecę najszybciej jak się da. Muszę zdobyć dużo kasy.
Nie ma opcji, ja zdobędę więcej kasy od ciebie, patrz, już cię prześcigam!
Wow, ja lecę tędy plażą, co to jest?
O, o, ja też, ale ciężko się tutaj steruje, nie!
Dobra, ja lecę już trzysta na godzinę, Pipek, to jest najszybsze auto!
Co tu się dzieje? Ała, a ja zaraz wyhamuję. No nie, twoje auto jest trochę szybsze, ale ja się nie poddam.
Jak to się nie poddasz, Pipek? Co ty zamierzasz? Pum, lecę!
Patrz, jaki ja jestem szybki. O, o, prześcignąłem cię znowu.
No nie, no widzowie, jak to Pipek mnie prześciguje? Ej, nie wierzę, dobra, muszę chyba kupić sobie jeszcze lepsze auto, bo te autko w sobie nie jest jakieś fajne, ale wygląda ok. Dlatego w tym momencie wybierzmy sobie jakieś droższe auto. Ja mam te, a może możemy kupić jakieś na przykład takie, wow, tylko ono chyba nie wygląda aż tak dobrze. Ale mi się ono nie podoba, wybierzmy jakieś takie szybkie, oczywiście takie sportowe, tak, dobra, więc w takim bądź razie musimy wybrać coś z wyższej półki, tylko to kosztuje bardzo dużo pieniędzy, zobaczcie. Wybiorę te auto, czyli takie niebieskie, ono, ono kosztuje aż trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów i naprawdę jest bardzo szybkie. Dobra, w takim razie muszę kupić teraz oczywiście pieniądze. I kupię za tysiąc siedemset robuxów milion monet. Tak, to jest tak dużo. Chwileczkę, jestem ciekawy, jaką Pimpek będzie mieć reakcję. Dobra, musimy teraz kupić to auto i pum, kupiliśmy. Ej, dobra, jestem ciekawy teraz, jak ono będzie wyglądać. Przecież ono będzie najszybsze w całym mieście. Ej, zobaczcie, jaka to jest fura, jak ona wygląda w środku i patrzcie, jaki dźwięk ma. Teraz zrobię takie przyspieszenie, wow! Dobra, w takim bądź razie możemy tutaj też spoiler wyciągnąć. Chwileczkę, ej Pimpek, patrz co mam, to jest spoiler!
Zaraz, jak ty masz takie dobre auto? Nie gadaj, że znowu je kupiłeś za Robuxy.
Jasne, że tak, Pimpek, zobacz na moją furę i wydaje mi się, że ona będzie szybsza od twojej.
O, o, ona wygląda groźnie, ale patrz, moje auto jest naładowane, na pewno cię prześcignie.
Mi się wydaje, że ja wygram. Dobra, Pimpek, dawaj z całej siły,
Wow, ja też lecę, no nie, co to jest za prędkość, ale ty jesteś mocny!
O tak, musimy teraz oczywiście wygrać i być najszybszy. Zobaczcie, ludzie mają takie słabe auto, a ja mam pum, takie szybkie.
Co jest? Czekaj, wskoczyłem na rępę i i tak nie jestem szybszy od ciebie, chodź tutaj!
Ja tutaj lecę, Pimpek, zobacz, w tym momencie najszybciej jak się da. Ej, dobra, muszę się rozpędzić do czterystu na godzinę, dawaj!
Jak ty to robisz? Ja mam tylko sto sześćdziesiąt, to bardzo mało!
Ja mam trzysta sześćdziesiąt, jeszcze nie miałem czterysta i chwileczkę. O nie, co tutaj się dzieje? Nie, lecę do wody, pu, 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 o, o, dobra, muszę lecieć do przodu.
Luczek, co ty zrobiłeś? Ja też jestem w wodzie!
Ej, faktycznie, dobra, dawaj, wyjeżdżamy stąd, dawaj na ten most wielki, Pimpek, i zrobimy oficjalny wyścig.
To by było dobre, czaisz to, ale się wybijemy!
Dobra, Pimpek, zobacz to, w tym momencie wjeżdżamy na ten długi most.
Dobra, ja jestem lepiej przygotowany od ciebie. Jesteś gotowy na swoją porażkę? Młahaha, ale cię rozwalę!
Mi się wydaje, że ja ciebie rozwalę. Dobra, Pimpek, dawaj, uwaga, trzy, dwa, jeden i lecimy!
O tak, uwaga, używam moje nitro i co jest? Jestem szybszy od ciebie!
Ej, chwileczkę, jak to Pimpek jest szybszy ode mnie? O nie, dobra, muszę włączyć moje nitro!
Nie, ja też włączam po raz drugi. O tak, dajesz autko, musisz być lepszy od Luczka!
A, lecę, Pimpek, chwileczkę, muszę cię dogonić. Widzę cię, jesteś tuż przede mną!
Uhu, a ja lecę i się nie zatrzymuję. Nie ma opcji, że mnie prześcigniesz. Uwaga, zaraz chyba wyskakujemy. Co to jest za prędkość?
Wow, boom! Ej, Pimpek, wydaje mi się, że ty byłeś pierwszy, no nie!
I co, moje auto i tak jest lepsze, ale ty jesteś leszczem, haha!
Nie no, Pimpek, naprawdę, ja wydałem tyle robuxów na te auto, ale nie, widzowie, wiecie co? Ja muszę wydać więcej robuxów, poczekaj, Pimpek, za chwilę będę mieć najlepsze auto. Właśnie w tym momencie wchodzę, żeby kupić sobie auto, tak, i ono będzie naprawdę drogie. Teraz, Pimpek, powiem ci, że wydałem trzysta tysięcy, ale teraz wydam jeszcze więcej.
Jak to? Więcej niż trzysta tysięcy? Ale to jest za dużo, ty w ogóle nie będziesz mieć pieniędzy!
No i co, Pimpek, ale zobacz, takie super fury są za oczywiście sześćset tysięcy, tylko one są wolne, ja muszę coś bardzo szybkiego.
Jeszcze szybsze? No nie, no nie przesadzaj, teraz to będzie naprawdę ciężko z tobą wygrać.
Jest taka ciężarówka, która ma tysiąc siedemset, ale ona kosztuje bardzo dużo i są takie szybkie auta, Pimpek, za sześć milionów.
Jak to? Przecież to jest tak dużo, ja nigdy nie miałbym tyle pieniędzy.
Dobra, w tym momencie mam plan, widzowie. Wszystkie moje auta sprzedam w tym momencie i kupię jedno takie najdroższe.
Nie, co ty zrobiłeś i jakie niby kupisz? Ono nie będzie szybsze od twojego poprzedniego.
Mam milion trzysta, Pimpek. W tym momencie dokupię kolejne tysiąc siedemset robuxów, Pimpek, i kupię sobie najlepsze auto. Będę mieć tyle monet, mam dwa i siedem miliona.
O czym ty mówisz? Dlaczego ty tyle wydajesz? Nie, teraz będziesz mógł kupić najlepsze auto na świecie.
O tak, mogę sobie kupić taką furę albo taką za milion siedemset. Ej, ta fura jest dobra, podoba mi się. Okej, biorę ją, Pimpek. Ona jest za milion siedemset. Dobra, i w tym momencie nie ma żadną, żadnych szans. Zobacz, jak ona wygląda. Mogę ci otworzyć nawet drzwi, proszę bardzo.
O, o, trochę się boję, ono faktycznie jest dosyć szybkie i jak sobie wsiadam, wow, jak ona nowocześnie wygląda. No nie wiem, czy cię prześcignę, ale postaram się.
Nie no, Pimpek, ona do czterystu na luzie się rozpędza. Dobra, Pimpek, trzy, dwa, jeden i lecimy!
Dobra, ale cię teraz rozwalam. O, o, ale ty jesteś mega szybszy. Nie, zaczekaj na mnie!
O tak, mam najlepsze auto, widzowie, uwaga, spróbujmy się rozpędzić najdalej, a ty, Pimpek, nawet cię nie widzę!
No nie, jestem z tyłu, pomocy, poczekaj na mnie troszeczkę!
Nie no, Pimpek, ja lecę najszybciej jak ci da, uwaga, czterysta poszło, jest czterysta szesnaście, wow!
Jak ty jesteś taki szybki? No nie, stój!
Mam czterysta trzydzieści, Pimpek, jestem naprawdę najszybszy. Dobra, chwileczkę, muszę, widzowie, teraz nie rozbić się. Uwaga, zrobię sobie drift i pół bokiem, ale lecę i pół!
Co ty zrobiłeś? Ej, ty jesteś niebezpieczny, tak nie można!
A, Pimpek, a ty dopiero dojeżdżasz, ja tak szybko to pojechałem, Pimpek, ty jesteś naprawdę taki słaby.
No nie, twoje auto jest lepsze od mojego, dlaczego ty jesteś taki szybki?
Ale teraz wiesz co, jestem naprawdę ciekawy, czy mogę kupić coś jeszcze lepszego. Tak, dlatego wejdę sobie oczywiście w sklep i kupię w tym momencie jakiś motor, tak, który będzie naprawdę bardzo szybko się rozpędzał i mogę na za milion nawet kupić, Pimpek.
No co ty mówisz? Nie wystarczy ci już szybkie auto, jeszcze kupujesz motor!
Ej, tak, ten motor, widzowie, za osiemset pięćdziesiąt, przecież on jest, to jest taka bestia, widzowie, on się rozpędza do trzystu osiemdziesięciu i zobaczcie, tutaj jest nawet za sześćset, ale dobra, ja kupię ten najdroższy i kupię oczywiście niebieski.
Co? Jak to jeszcze motor se kupujesz? No nie wytrzymam, to będzie mega mocne!
O tak, zobaczmy w tym momencie, jak to brzmi. Ej, dobra, mój motor będzie naprawdę najlepszy. Bum, dobra, ej, będę naprawdę mega szybki.
Wow, ten dźwięk jest przerażający, ale to jest niemożliwe! Nie ma opcji, że taki słaby rowerek będzie szybszy niż moje auto!
No dobra, zobaczmy, Pimpek, uwaga, trzy, dwa, jeden i lecimy, dawaj!
O tak, ja też lecę i co? Twoje autko wolno się rozpędza, ale zaraz, czemu ty tak przyspieszasz?
O tak, widzowie, mamy już czterysta, ale my jesteśmy szybcy, Pimpek, nawet cię nie widzę!
Co tu się dzieje? No nie, ono się powoli zaczyna, ale ty tak szybko lecisz!
O tak, lecę najszybciej, widzowie, pobijam rekord, mój motor jest najszybszy!
Jakim cudem? Przecież ja mam szybką furę, a ty masz taki słaby rower i tak mnie rozwalasz!
O tak, jadę już czterysta, widzowie, zobaczcie, mój skuter jest najlepszy, znaczy motor, uwaga i pum, dobra, o, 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 dobra, ale to było piękne, a ty, Pimpek, gdzie jesteś?
Tutaj zaraz się przejadę! No nie wierzę w to, przegrałem przez jakiś słaby rowerek. Nie ścigam się już z tobą, ty jesteś za dobry!
O tak, mamy najlepsze auta w całej grze, a ty, Pimpek, jesteś nubem.